Cześć, witam Was na moim kanale w kolejnym rozpakowaniu. Yy, tak, zakupiłem sobie dzisiaj właśnie gierkę, jest to Euro Truck Simulator yy, Gold Edition. Czemu? No to pierwszy powód, kolega mnie namówił, aby sobie właśnie zakupić tę grę, bo można przez internet podobno grać, zobaczymy, jak to będzie. Yy, drugi powód, ja lubię gry symulacyjne, czyli takie jak się jeździ, takie transporty i te inne. Dlatego zakupiłem sobie właśnie tę grę. To jest y, złota edycja, z tego co mi wiadomo. Teraz sobie rozpakujemy. Jak widzicie, gra jest jeszcze w folii, dodatkowo. I teraz bym potrzebował jakieś nożyczki lub y, inne narzędzie, żeby to odpakować. A wezmę sobie śrubokręt, który, o sorry, który gdzieś tutaj mam. Czekajcie chwilę, ja to... Dobra. To położę tutaj. Może jakoś uda mi się to odpakować w miarę. O, jest. Już tu schodzi. I co my tutaj mamy? Mamy oczywiście płytę z grą. Oraz tu jakieś, jakaś papierologia dotycząca gry. Tak więc yy, tu jest mapa oraz jak zaczynać tę grę. Tak, tu jest dokładnie pokazane co i jak, to jest cała papierologia, jak zaczynać tę grę. Tak, opcje, od razu mówię, gra jest po niemiecku, gdyż ja mieszkam w Niemczech, nie mieszkam w Polsce, żeby tu nie było jakichś uwag, że o czemu gra jest niemiecka i takie inne. No to w tym rozpakowaniu dla Was oczywiście jest to na tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego krót-, krótkiego odcinka z rozpakowania mojej gry i zapraszam Was już niebawem do kolejnego rozpakowania mojego mikrofonu. I to jest ode mnie dzisiaj na tyle. Trzymajcie się, cześć.